Pomysł zrodził się tak naprawdę z grupy osób zaangażowanych w rozwój Pomorskiej Platformy Offshore'owej. W rozmowach kuluarowych, przy networkingu wspominały często o tym, że już brakuje teraz kadr do rozwoju w ogóle sektora energetyki zielonej, mówiąc ogólnie, a w szczególności była mowa o morskiej energetyce wiatrowej, która, jak wiadomo, jest tutaj dla Pomorza ogromną szansą rozwojową. Będzie to prawdopodobnie nasze największe koło zamachowe, z jakimkolwiek mieliśmy do czynienia.
To jest wydarzenie skierowane głównie do uczniów szkół ponadpodstawowych, ale też do studentów. Chcieliśmy tutaj jako organizatorzy, jako Pomorska Platforma Offshore, jako Pomorskie Centrum Kompetencji Energetyki Odnawialnej zebrać na hali jak największą liczbę młodych ludzi po to, żeby zaszczepić pasję do morskiej energetyki wiatrowej, pokazać tę nową branżę gospodarki, która się rodzi w Polsce.
Te targi traktujemy przede wszystkim jako inwestycje, inwestycje w przyszłość. Przede wszystkim skierowane on są, one są właśnie do młodzieży, która zastanawia się nad swoją przyszłością i wyborem drogi zawodowej. Ale trudno, żeby w takim miejscu jak Gdańsk czy Pomorze, gdzie naturalnie jesteśmy predestynowani przez nasze położenie geograficzne do tego, żeby właśnie branżę szeroko rozumianą, branżę morską rozwijać. Więc my traktujemy te targi po pierwsze jako inwestycje w przyszłość.
Naszą rolą nie jest inwestowanie bezpośrednio w gospodarkę. Naszą rolą jest inspirowanie gospodarki do rozwoju. Naszą rolą jest stwarzanie jak najlepszych warunków ku temu i naszą rolą jest dbanie o jak najwyższy poziom życia naszych mieszkańców.
Przede wszystkim też, żeby nasi mieszkańcy mogli jednak przebranżawiać się. Powstanie dziesiątki tysięcy nowych miejsc pracy, bardzo ciekawych, różnych. Sami widzimy, ile ścieżek karier zawodowych tutaj na targach już jest przygotowanych, a to z całą pewnością nie wszystko.
Zależało nam na tym, żeby zarówno kobiety, jak i mężczyźni mogli zobaczyć, że cała branża dedykowana jest dla nich w tym samym stopniu. Tutaj na przestrzeni pięciu tysięcy metrów kwadratowych zebrało się ponad siedemdziesięciu pięciu wystawców z całego cyklu rozwoju morskich farm wiatrowych. Ta branża w Polsce się rozpoczyna, jest bardzo rozwojowa.
Patrzymy na to nie tylko co dzisiaj i jakie zadania mamy dzisiaj, ale jakie zadania będziemy mieli w przyszłości, jakich osób do tego potrzebujemy. No i w takiej perspektywie długofalowej wiemy, że tych osób do offshore'a, nie tylko dla naszych projektów, nie tylko u nas wewnątrz Polenergii, ale w firmach, które będą nas obsługiwać, budować nasze farmy wiatrowe, jest ogromne zapotrzebowanie. W związku z tym bardzo się cieszymy z tej inicjatywy.
Nasi studenci bardzo wyraźnie wskazują, że chcieliby pracować w zawodach, które będą wspierały zatrzymanie negatywnej zmiany klimatu. Starają się wskazywać nam, że chcą pracować właśnie na rzecz swojej przyszłości.
Wszystkie szkoły zostały podzielone na grupy, które mają swoich opiekunów. Zostały przydzielone tym opiekunom wolontariusze, którzy pomagają im w odnalezieniu się w tych wszystkich stoiskach, tak żeby jak najbardziej mogli skorzystać z tego miejsca.
Fajne targi, dobra inicjatywa. Organizatorzy przygotowali ciekawe ekspozycje, można spróbować nowych rzeczy, spawania, można obejrzeć dużo makiet, prezentacji, ciekawe wywiady są prowadzone.
Interesuje mnie temat, jest to coś na przyszłość, że mogę coś z tym zrobić i jakby to się rozwija i mogę pójść w tym kierunku. Nie wiem, czy pójdę, ale na pewno jest to jakaś opcja.
Bardzo ważne wydarzenie, jedyne w Polsce takie edukacyjne, przeznaczone dla morskiej energetyki wiatrowej, dla szkół, ale też element szerszej gamy wydarzeń związanych z gospodarką morską, jako specjalizacją Pomorza. Bo już za chwilę, płynnie jesienią, w październiku, przejdziemy do bardzo ważnego biznesowego wydarzenia, jakim jest Baltexpo. Po raz pierwszy już w realizacji, w produkcji przygotowanej przez Międzynarodowe Targi Gdańskie, oczywiście z wieloma partnerami z gospodarki morskiej.